Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Uczę wypełniać. Robię to lepiej lub gorzej, ale na pewno to robię. Lecz czy wypełniam? Boże przykazania, bo to o nich mówi Jezus. Są one jak słupy wzdłuż drogi, po bokach której rozciąga się otchłań. Iluż próbowało te słupy wyrwać, przestawić, zbagatelizować. Zawsze wtedy okazywało się, że ludzie bez nich są jak ślepcy, że świat staje się przerażający, że zamienia się najpierw w dżunglę, a potem w ocean krwi. Więc czy wypełniam?
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.